Is a fucking legend. Is a fucking legend.
No, zbiegowisko bohaterów. <clears throat> Jest, zobaczcie, ich tu jest. <clears throat> No i dobra, mamy kolejną turę. Kolejny nowy dzień. <clears throat> Sporo to surowców w ogóle leży, zobaczcie. Bilashi, dobra. Ella, okej. A ty masz tutaj może takie stanie masz? Nie, tam to nie masz szans. I Tomas. Tomas tutaj oczywiście co? No po kolei będzie ich killem robił. <clears throat> Bo z jednostek są nawet. To jest czterech. A witam cię, master. <clears throat> Dobra. Straszna walka przed nami. Nie wiem, jak sobie poradzimy z tymi golemami. Jest ich czterech i wyglądają strasznie. Dobra. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Ty coś tu masz? Pokaż. No co tam masz? Coś tam masz, a ty też coś masz. <clears throat> Dobra, rozwalimy ich i pojedziemy w stronę zamku. Gdzieś tu na górze musi być zamek jeden, podejrzewam, bo drugi wiemy, że jest w rogu, bo tamten już widzieliśmy. <clears throat> No i dobra, po kolei. piętnastu. Tych piętnastu, tak. To tych piętnastu w pierwszej kolejności rozwalamy. Najszybsze jednostki. A w sumie możemy później tych piętnastu.
No może z zdolnością. Dawno nie używałem. <clears throat> No. Okej. To jeszcze mamy tutaj troszeczkę jednostek do zrobienia. Może być formacja defensywna, aczkolwiek yy, i tak sobie poradzimy z nimi, podejrzewam, w pierwszej turze. Chociaż jest ich sporo jednostek. Może ilościowo nie jest dużo, ale jest ich sporo. Od siedmiu sobie zaczniemy? Jakieś morale? No. dwudziestu pięciu? Tutaj tych dwóch, ale to balistą chcę ich zabić. No i to balista da radę. Kurde, nie da rady. Ale jaja. No dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Dzika szarża. I co tego jednego, aż go szkoda, kurde, zabić. Do tych dwudziestu walniemy i liczymy na morale. Hmm, możemy, możemy się przeliczyć. Dobra, tego jednego. Teraz tak, tego jednego. Może chociaż tu morale? No, tych dwudziestu możemy rąbnąć. No i co, to, to mi tu nic le... Nie, nie, nie lecz, kurde. Nie dojdę go, no. <laughs> No nie udało się. Przycina streama bardzo. O to niedobrze. On de facto nie powinno, bo nic nie jest obciążone. Możesz sprawdzić? Dobra, zaraz sprawdzę. Będę wiedział, gdzie leży problem. Dobra, mamy fontannę. I następnego bohatera jest zamek, o którym mówiłem. Dobra, bez problemu sobie ten zamek tutaj rozwalimy. E, natomiast tak, tu sobie ulepszenie zrobimy. Nic nie przycina owca. To może u ciebie, master? Może rozdzielczość sobie zmierz, bo ci po prostu net nie wyrabia.
Bo no to jest niby w siedemset dwadzieścia p, nie? Streamuję i, i no i de facto łącze może nie wyrabiać. To rozdzielczość będziesz musiał zmniejszyć. Albo spróbuj uruchomić jeszcze raz po prostu, no może to coś pomoże. Dobra, ja turkę oddaję za ten czas. Czyli zostały nam dwa zamki, podejrzewam, do zdobycia. Ten właśnie tutaj. <clears throat> Ten w prawym górnym rogu. O, właśnie ten. A, okej, jest. No i dobrze, to super. Powiem wam, że u mnie też nie przycina. Jak <laughs> na tym samym necie, na drugim kompie sprawdzę, to, to nie, nie normalnie chodzi. Dobra, dobra. Dzięki, Beniu. E, I co? Zameczek w pierwszej kolejności. Nie będę się przecież z nimi ganiał. Walnę zamek im najpierw. Szybkiej bitwy nie zrobimy, więc będziemy musieli się troszeczkę pomęczyć. Ale tylko troszeczkę. Eee... A, to możemy tak zrobić. Dla odmiany. Nie, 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 nie powinno ciąć. Jak nie, to jeszcze raz ewentualnie uruchomić, yy, chyba że wina leży po stronie neta, ale to już niestety nie u mnie. Może jakbym w Full H D streamował, yy, no to może, może by wtedy nie wyrobiło. Bo kiedyś, kiedyś tam próbowałem i powiem wam, że no było problemowo. Ale dobra, jedziemy. stu dwudziestu kuszników mamy tutaj, ale raczej mieliśmy. Yy, kto dalej? Przeorzy. Niech swoich tną. Jakieś morale? Chętnie bym przyjął. Nie bardzo. Balista. <clears throat> Ta balista tak naprawdę to zobaczcie, ona się do niczego nie przydaje, szczerze mówiąc. Uzdrowicielka nie wiem, na ile jest jeszcze zdolna uzdrawiać, w sensie jak dużo obrażeń może uzdrowić. Bo jeszcze nie sprawdzałem. Tu się bronimy, bronimy. Uzdrowicielka. Kogo oni tu atakowali? Skrzesza minus osiem? Jak to minus osiem? Nie rozumiem tego, kurde. Skrzesza zero. No dobra, zobaczmy sobie tu. Minus i co, ja rzucę czar, leczenie i mi zabierze, że zabije trzydziestu dziewięciu? Ciekawy jestem. No nie. Dobra, bronimy się.
Uuu, wyszli do nas. Dobra, włączmy sobie szarżę. Zapał nas chyba, odda nam obrażenia jakieś. A może nie. A może nie. A może skończymy już. No właśnie, kurde, spotkałem się z tym, że rzucałem jakby leczenie, a zabijało mi jednostkę. Było gdzieś tam na którymś chyba filmiku pokazane. No ale to tak, kurde, bez sensu. Nie wiem, na czym to... Zawsze leczenie polegało na tym, że leczyło, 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 leczyło mi brakujące punkty życia, tak, H P. Natomiast wskrzeszenie wskrzeszało jednostki. W zależności od siły mocy, którą dysponowaliśmy, siły magii, no to wiadomo, że to leczenie mogło być, mm, mogło więcej leczyć, bądź też więcej jednostek wskrzeszać, a tutaj nie wiem, jakoś to dziwnie, chyba że ja źle to używam, to mi podpowiedzcie. Ale dobra, nowe zaklęcie zdobywamy. Zobaczmy to miasto, co tutaj mamy. Dobra. Niby wskrzeszenie, kamienne kolce, rozbłysk, kula ognia. A to co to jest? Opryskanie trucizną. Yy, dobra, co możemy tutaj sobie zbudować? Yy, targowisko. Nawet targowiska nie ma. O, kwatery oficerskie to zbudujemy. I Serafinowie znowu. Dobra, bierzemy sobie przeorów. Mamy jednostki nawet, zobaczcie. To bierzemy sobie jednostki te, które nam są potrzebne, a dokładniej te, które w armii mamy. O. Gryfy. Gryfy niech sobie siedzą tu w mieście najwyżej. No nie mam gryfów. Wziąłem sobie wilki. A chyba nawet nie miałem wyboru, o ile pamiętam. Dobra. <clears throat> Lecimy od razu na ten drugi zamek. Nie ma sensu tego przedłużać. O, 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 tu, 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 tu. Nie zauważyłem jej. Aha, błąd. No tak. Sorry, że pytałem, no bo przecież mogłem się domyśleć. <clears throat> A wiadomo, wiecie w ogóle, kiedy ten... Do kiedy ten... Znaczy, do kiedy, kiedy ten patch ma wyjść? Do kiedy będzie stream? A do końca misji myślę, że zrobię streama i dzisiaj sobie dam spokój. Czekam na kolegę i, i mamy posiedzieć, pogadać. Także nie będę miał zbytnio już dzisiaj czasu, ale jutro. Jutro będzie stream na pewno, bo jutro mam wolne. Także jutro możemy się spotkać o, jed... o osiemnastej. Od razu zapowiem. Yy, dobra, zabijamy. Czyli stream jutro o osiemnastej zaczniemy sobie Nekropolię. Dzisiaj ten stream skończy się mianowicie w momencie, kiedy skończymy skończymy tą kampanię, tak?
Jezu, następny. Ilu ich tu jest? Zobaczcie. Namnożyło się dziadostwo. No i zabrakło ruchu. Bilashi. Ty to chyba już nawet nie zdążysz tam dojechać. Po kolei, po kolei. Dobra, to ty tutaj wyjeżdżałeś tam. A jedź tam. E, dobra, i Moril. Ty zbierasz cały czas surowce. Planowany jest w połowie listopada. <laughs> Kurde, i tak do połowy listopada to ja już przejdę przynajmniej ze trzy kampanie. Nie no więcej, co ja gadam. No mogliby się troszkę sprężyć, szczerze mówiąc. A dobra, my sobie tutaj pojedziemy, zobaczymy, co się tam dzieje. Mapę sobie odkryjemy. Laboratorium alchemika, magazyn. No, możemy tu powalczyć. Nie wiem, czy ci bohaterowie będą nam potrzebni jeszcze gdzieś, gdzieś dalej, w innej misji. Czasami tak było w Heroesach, że później w jakiejś tam głównej misji można było głównymi bohaterami, powiedzmy, uczestniczyć albo, albo nie. Co zrobisz? No nic nie zrobię, dobrze mówisz. Nie mam na to wpływu. No tak, Ubisoft jest teraz zajęty czym innym. Aha, no na pewno, dodatki, słuchajcie, na pewno jakieś wyjdą. Jakby nie było, jest to odcinanie kuponów. Ubisoft jest tym mistrzem. Cała seria Assassina możecie zobaczyć. Kupiłem ostatnio Unity, znaczy ostatnio. Jak wyszło. I cholera tak żałuję, że teraz na tego syndykata, który wychodzi, to <laughs> nawet po prostu nie patrzę. Omijam szerokim łukiem. Może gdzieś tam zerknę, jak to będzie wyglądać. Powiem wam, że mm, przeszedłem sobie pierwszego Asasyna już dawno temu i kurde, no i podobał mi się, no. Podobał mi się, dwójkę grałem, ale nie skończyłem, jakoś mi zabrakło czasu później, aczkolwiek też był bardzo fajny i też mi się podobał. Nawet sobie tak myślałem, żeby może nie nagrać, czy, czy nagrać Asasyna e, ewentualnie. E, ale no to, co było w Unity, no to było, no, no, słabe było, no. Dobra, Tomas, jedziemy. Mamy most, proszę, a za mostem co? Będzie walka jakaś. O, jakiś artefakt? Płaszcz barbarzyńcy. Walić go. O, ostatni zamek. <clears throat> To jak to się ma do czasu? Dobrze jest. Walczymy.
Oglądaliście ten prolog StarCrafta, który wrzuciłem albo co pokazywałem na live'ie, czy nie? Tu trzynastu. Hmm. O, proszę bardzo, dwóch się uda. Z Inferna dodatek będzie. No właśnie, bo nie ma Inferna. Inferno też zawsze fajny zameczek był, a teraz go brakuje. Chociaż powiem wam, tak naprawdę mogliby, no nic by się nie stało, jakby, kurde, dali te wszystkie zamki w podstawowej wersji kampanii, a dodatek zrobili na zasadzie jakiejś dodatkowej kampanii, tak jak miało to miejsce tam kiedyś, powiedzmy, z innymi częściami Heroesów.
A kto chce to
Dobra, tak, weźmiemy. No ale niestety, no trzeba, kurde, zamek całkowicie odciąć, a później go dodać. Można i tak. Dobra, lecimy, jesteśmy coraz bliżej. No i co? Ostatni zamek?
Pokażesz.
Dobra. Skoro w tej turze szybka bitwa. No i co jeszcze bohaterów muszę załatwić? Zerknijmy sobie. Pokonaj Sergieja i jego sojuszników. Okej, czyli musimy zabić wszystkich.
To ja wziąłem, wziąłem, a tam
E, dobra, Jormil. Ty jeszcze tutaj krążysz. O, obelisk jest. Magiczna Akademia.
pokonano.
Dobra, oddaję tą turę czym prędzej. No, chyba ostatni mistrzunio tu został. To od razu go w łeb. No i co? Jak wygląda ten zamek tutaj? Zobaczmy sobie. Się usrali na tych serafinów. A jest, zobaczcie, no. Dziadyga na łódce. No i co, teraz go będę, kurde, gonił? Dobra, przy okazji sobie wezmę jednostki. Chociaż nie wiem, czy tam Ela nie jest bliżej. Chociaż chyba nie, z drugiej strony. Zaraz zobaczymy. Nie no, będzie bliżej zdecydowanie chyba.
Blaszy. A może gdzieś tu jest wyjście?
Legenda, tajemnica, ale
Hmm, hmm.
Stałem się pierwszym mistrzem gier.
Tomasie, Tomasie. Niech ci będzie Tomasie. Laboratorium Alchemika. W ogóle to zobaczmy, co on tu ma, bo...
Czas.
Aha, on tu nic nie ma.
Co?
Dobra, to Ela go zaraz załatwi.
Spróbuję zagrać Lucja. Taka.
Dawaj tu, do niego, gdzie on jest? Tu jest. Też ma spory ruch, zobaczcie.
Szklanka.
Taka ganianina. Rzucanie zaklęć w walce kosztuje połowę many.
Rodzice, co wy kupiliście? Zostało to?
No i co? Ostatni.
Proste chyba.
Mistrzunio. No i dobra, misja wykonana. Zobaczcie, obrońca Hammerfall, pięćdziesiąt tysięcy punktów doświadczenia, dziesięć do mocy i pięćdziesiąt do przywódca, do przywództwa. Okej, mamy zwycięstwo. Wnioski przeszłości, akcja ukończona. Dostaliśmy jakieś tu osiągnięcie, punkty. No i co? Stale rady będziemy mogli sobie włączyć.
Thomas został odtrącony zarówno przez imperatorową, jak i przez własnego ojca. Stracił rodowy tytuł, ale zyskał nowe. Protektor Hammerfall, przywódca rycerzy Wiecznej Mgły, druh Kowali Krwi oraz małżonek Imoril. Mężny Konrad Wilk wraz ze swym bratankiem zostali wymazani z rodowych kronik za to, że ośmielili się sprzeciwić rozkazom imperatorowej i uczynili to, co w sercach uważali za prawe.
No i dobra. A więc pierwszą kampanię mamy ukończoną. Ja wam chciałem podziękować za obejrzenie tego streama. E, te odcinki możecie sobie obejrzeć na Twitchu. Możecie sobie obejrzeć je na YouTubie. Oczywiście jak je wrzucę, no to chwilę zejdzie, bo jeszcze mam z poprzedniego streama chyba dwa odcinki. Jak widzicie, dosyć dużo tych odcinków wrzucam. E, prośba ode mnie, e, Lajkujcie, udostępniajcie filmy, jeżeli wam się podoba, jeżeli wam się coś nie podoba, mówcie, co się nie podoba, wtedy będę się starał to poprawić. Yy, jaka następna frakcja? Master Necropolis będzie następną frakcją. Będziemy sobie tak jechać po tym stole narad dookoła. Zaczęliśmy od prawego dolnego rogu. Znaczy rogu. Okrągły stół jest, no powiedzmy. Zaczęliśmy od przystani, no i następna jest Nekropolia. Później mamy kampanię też przystani, która jest zablokowana.
Tak Hammerfall zdobyło niepodległość.
Obejrzymy.
Imperatorowa Kaila zmarła jeszcze tego samego roku. Imperator Konor trzeci odbudował armadę i posłał ją na orków, którzy zasiedlili wyspy leżące nieopodal Hammerfall, ale poniósł jedynie kolejną klęskę. Wśród orkowych dowódców był Bilashi Śmiały, a u jego boku stanął Tomas z Wiecznej Mgły.
Tomas z Wiecznej Mgły. Teraz coś mi świta. I pomyśleć, że był kiedyś lordem Imperium.
Dziś ma się rozstrzygnąć przyszłość owego imperium. Wejrzyj w swe serce, a będziesz wiedział, co począć i jak tego dokonać.
Tak dla jasności. Czy Iwan powinien zostać kowalem krwi, nim rozprawi się z Seamusem?
Nie. Opowieść mówi stawić opór i walczyć. Jak Bilashi. Dobrze radzi.
Czy mój przodek Siergiej naprawdę był takim nikczemnikiem?
Ona nie potrafi łgać. Pamiętasz? Mogłabym wymienić szereg lordów z rodu Wilka, którzy byli większymi zakałami niż Siergiej. Ale nie o to chodzi. Murazel chce, byś zasiadł na tronie i władał po swojemu. Mogę temu tylko przyklasnąć.
Przemoc i chwała. Wasze opowieści mówią tylko o przelewaniu krwi i łez. To mnie nie przekona. Wracam do domu.
Nie myślisz rozsądnie. Nie utrzymasz podzielonego imperium. Z równym powodzeniem mógłbyś dzielić ocean na pół. Pewnego dnia Seamus powróci i zmieni księstwo Gryfa w jedną wielką mogiłę. Od wzgórza Woron aż po stepy Ranaru. Teraz bój toczy się przynajmniej z dala od naszych domów. Może nie ziści się to za twojego życia. Ale gdy już do tego dojdzie, twój duch będzie na to patrzył i rozpaczał.
Droga Anastazjo, tą wściekłością chcesz go przekonać?
Może masz inny sposób, czarodziejko? Jemu dziś w głowie najwyraźniej nie siodło, ale łoże.
Chyba coś mi umknęło. Czy oni...
Ciotko, nie obrażaj moich doradców. Cenię sobie was wszystkich, ale ty już wyraziłaś swoje zdanie. A teraz wysłucham innych.
Ja po prostu nie mogę patrzeć, jak są te filmiki i te kamienne posągi mówią jak brzuchomówcy. Ubisoft tak dał dupy z tym, tak to wygląda, już nie chcę nawet używać jakichś słów. Widzicie, jak to wygląda? Całkowicie inaczej by wyglądał ten filmik, jakby te postacie żyły. A one de facto nie ży-, nie no, jeszcze pokazane gdzieś rozdziewiona gęba, że on niby mówi, no to jest masakra, no. To jest masakra, niech robią jakąś łatkę, niech to naprawiają, robią z tym, co chcą, nie wiem, no bo to jest masakra. Dobra, słuchajcie. E, następna kampania, Anastazja, Znajomość Grzechu. E, Murazel mamy wypełnioną, to co mówiłem później Iwan, ta kampania jest zablokowana i tą kampanię ja sobie odpuszczę. Polecimy sobie dalej na Akademię, tu jest, później jest e, mm, Orki, Boże, Barbarzyńcy, Twierdza, no. Trudna jest? To dobrze, że jest trudna. Słuchaj, ja bardzo lubię Nekropolię, to jest moja najbardziej, yy, no, naj-, najlepsza frakcja, no, najbardziej ją lubię, dlatego, mm, dlatego będzie następna tak naprawdę. Aż się dziwię, że nie była pierwsza, ale nie chciałem tak od środka wybierać. Natomiast fajnie, no z Lochem też będzie fajnie, z Jorgenem i, e, Sylwana tutaj. No przypomina mi się Rampart z trójki, bo to chyba w tą stronę właśnie ta frakcja uderza. E, dobra, no zobaczymy, co będzie. Ja wam jeszcze raz dziękuję. Zapraszam was na kolejny stream, jutro będzie o osiemnastej. E, filmiki na YouTubie, to co mówiłem, lajkujcie, udostępniajcie, e, albo nie, nie lajkujcie, jak wam się nie podoba, też zrozumiem. Trzymajcie się. Cześć.